W końcu odebrałam płytę Agnieszki Chylińskiej. Licytowałam ją, słuchajcie, w licytacjach e, takich charytatywnych u Piotrusia. Dziękuję za Twoje dobre serce. Bardzo się cieszę z tej płyty i zaraz będę słuchać. Ale wcześniej zakupy, malinki znikają i pakujemy prezent dla taty. Jeszcze jedna. Jeszcze jedna i mamy zapakowany
No i jak to się robi?
cukiereczek.
Jak to się robi?
Pół dnia poza domem, więc taki obiad, ale też trochę dzień taty, więc inaczej jak zawsze. Tato zadowolony z prezentu?
No, patrzcie. To jest, to jest taki pojemnik na leki.
Nie, to jest kosmetyczka. Trochę na kosmetyki, trochę na leki, bo to już wiek.
Dwie przegródki, jedna na leki, druga na, na żel.
Akurat.